Do ataku! Co znowu? Czego? Nie naciskaj.
Wszechojca.
Chcę.
A już mogłeś zgasić znowu światło w korytarzu.
Zrobię co w mojej mocy.
Jest to dobry, jedz, jedz. A to twój paragon, bo to, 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 to ty płacił. I chyba to też.
Jestem gotów.
To wtedy żeś podawał mi.
Zrobię co w mojej mocy. Zrobię co w mojej mocy.
I zrób coś z tą swoją ładowarką.
Prosisz?
Już mam trzydzieści dziewięć tysięcy.
Słucham.
Zrobię co w mojej mocy. Zrobię co w mojej mocy.
Bez, bez czterdzieści minut. Trochę też chyba Trusa.
Nie naciskaj. Oby mi się to spodobało. Co rozkażesz? Do ataku! O co prosisz?
Pięć.
Co znowu? Czego? Czego?
W imię Wszechojca.
Czego chcesz?
Jakaś tam pięć punktów więcej będzie dawało. Git. A, to pięćdziesiąt punktów więcej. Mm.
Czego chcesz?
Że też nie pszczoły nie muszę. Pszczoły i robaki nie muszę się martwić. O, pszczoły, bzy, gowate. No to też, no to są wszystkie do wydania, zero siedemdziesiąt. To niestety... O, o nie, to mam zero siedemdziesiąt pięć, no to na szczęście. No to jest git. Eee, osiem. Osiem.
Co rozkażesz? Do ataku!
dziewięćdziesiąt pięć. A to też jest więc...
O co prosisz?
Co to jest?
Do ataku!
Raz. Raz. Dwa. Raz. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czterdzieści osiem, trzysta dziewięćdziesiąt trzy.
Czego? Czego? Co znowu?
W imię Wszechojca.
Boraki.
Zrobię co w mojej mocy.
Siedem.
Raz, dwa, siedem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć skarb. No dobra, to zrobimy buraków i zrobimy sześć jeden.
O co prosisz? Tak? Czego?
Tak?
Czego chcesz? Zrobię coś mojej nocy.
W imię Wszechojca.
O co prosisz?
W imię Wszechojca.
W imię Wszechojca.
Wow, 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 jeszcze raz.
Słucham?
Zrobię co w mojej mocy. Jestem gotów.
W imię Wszechojca. Tak?
O co prosisz?
Tak? W imię Wszechojca. W imię Wszechojca.
W imię Wszechojca.
Mhm. Właśnie, wolno.
Słucham?
Czego chcesz? Zrobię to mojej mocy.
Słucham?
今回、初田が受け負った仕事は貨物の警護である。去る資産家からの依頼で、取引先に大量の金塊、金をけてほしいというものだ。マンゴリアから片道ろくじかん、大陸をひたすら西へと走り、無事に送り届ける。多くの時間は何事もなく過ぎていたのだが、その時魔の手が静かに忍び寄っていくことなど、ガツたちは知る由もなかった。
Safe nagrał nowy odcinek. Nie wiem, czy widziałeś.
Od dziecka, które wtargnęło do Białego Domu, przeciskając się przez mur, po szczebrzeszynianina, który zrobił rosół ze skradzionych kur. Cześć, ja jestem Jacek i zapraszam Was na kolejny przegląd dziesięciu najciekawszych i najdziwniejszych newsów tygodnia. Numer dziesięć. Słyszeliście to? W miniony wtorek dziecko wtargnęło na teren Białego Domu. Ciekawski chłopiec zdołał przecisnąć się przez ogrodzenie, tym samym stając się jednym z najmniejszych intruzów w historii Białego Domu. Oczywiście nie licząc wizyty Władimira Putina w dwa tysiące pierwszym. Służby Secret Service podobno zastanawiają się teraz nad zainstalowaniem wokół Białego Domu dodatkowego ogrodzenia dla dzieci. Jednak obawiają się, że problem z wejściem może mieć sam Joe Biden. Numer dziewięć. Para turystów z Chin, której właściciel Airbnb nie chciał odwołać rezerwacji po tym, jak para zorientowała się, że tak zwana willa w Seulu, stolicy Korei, to tak naprawdę willa na odległych przedmieściach Seulu, postanowiła zemścić się, zużywając przez dwadzieścia pięć dni niechcianego noclegu aż sto dwadzieścia tysięcy litrów wody. Czyli mniej więcej tyle, ile przeciętny Polak zużywa w ciągu trzech i pół roku, czy przeciętny Podlasianin, w sumie ciężko powiedzieć, gdyż w studniach nie ma liczników wody. Mało tego, para nie tylko poodkręcała w apartamencie wszystkie krany, ale również kuchenkę gazową, a także powłączała w nim wszystkie światła i urządzenia elektryczne. Właściciel willi zorientował się o problemie dopiero po otrzymaniu rachunków opiewających na ponad sześć i pół tysiąca złotych.
Już wiem, co mój dziadek miał na myśli, mówiąc, że chińskie badziewie zalewa świat. Numer osiem. Katolickie Radio Niepokalaną rzuciło kobietom wyzwanie, aby w maju, tak zwanym miesiącu maryjnym, zamiast w spodniach chodzić tylko w sukienkach dla Maryi. Wyzwanie nazywa się trzydzieści jeden dni bez spodni i od razu widać, kto czyta tylko nagłówki. Rozgłośnia zachęca kobiety, aby w maju wybierały piękny, godny i kobiecy strój, aby swoje ciało uczynić godną świątynią Pana i oddać cześć Maryi. Tak, a dla chętnych, oprócz ubierania się jak Maryja, możecie również począć dziecko z nie swoim mężem. Numer siedem. Pewien łodzianin po aż dziesięciu latach płacenia alimentów na dziecko dowiedział się, że nie jest jego biologicznym ojcem. Badania genetyczne postanowił przeprowadzić po tym, jak podczas jednej z kłótni jego kobieta, chcąc być złośliwa, powiedziała, że nie jest on ojcem dziecka, które wychowuje. I rzeczywiście badania to potwierdziły. Podobno do incydentu doszło podczas wyzwania trzydzieści jeden dni bez spodni. Ale zanim zaczniecie komentować, co za przegryw, pamiętajcie, że w Polsce praktycznie wszyscy pracujący single płacą alimenty na nie swoje dzieci. Nazywają się pięćset plus. Gdyby chociaż z matkami tych dzieci można wyjść na kawę. Numer sześć. Pasażerowie linii wycieczkowej Carnival otrzymali dożywotni zakaz wstępu na ich statki po tym, jak zostali przyłapani na łowieniu ryb z balkonu swojego pokoju. Tak, nawet gorzej, balkon był z widokiem na basen. Goście wpadli po tym, jak swoim wyczynem pochwalili się na TikToku. Identyfikacja statku była możliwa dzięki identyfikatorowi, który jeden z gości miał na szyi. Numer pięć. Amerykańska blogerka podróżnicza Plus Size domaga się bezpłatnych, dodatkowych miejsc w samolotach dla osób otyłych. Na stronie Change kropka org wystosowała petycję, pod którą podpisało się już prawie dziesięć tysięcy osób. Influencerka żąda w niej większych siedzeń, dłuższych pasów bezpieczeństwa oraz nawet trzech dodatkowych miejsc, aby zapewnić komfort osobom plus size. Na szczęście nie wszystkie linie lotnicze są obojętne na potrzeby pasażerów. Z otwartymi drzwiami na blogerkę czekają już linie Lufthansa Cargo. Numer cztery. Pewien mieszkaniec Tajlandii przez aż czterdzieści lat nosił w palcach magnesy, aby oszukiwać w popularnej, acz nielegalnej grze w kości High-Low. O ich usunięcie poprosił lekarza dopiero ostatnio, ponieważ miał lecieć samolotem i obawiał się, że jego magnetyczne palce aktywują alarm na lotnisku. Hmm, coś w tym jest. Ostatnio sam biorę magnes, bo piję dużo kawy i też zawsze boję się, że bramki w sklepie zaczną piszczeć. Numer trzy. Provident, firma znana z tego, że zadłuża Polaków za pomocą pożyczek, zasponsorowała ostatnio materiał, w którym dawanie dziecku kieszonkowego nazywa pierwszym zasiłkiem dla bezrobotnych. Na film spadło tyle krytyki, że aż komentarze się chyba uszkodziły, bo się nie włączyły. Komentujący pisali głównie o jednej rzeczy, że bez kieszonkowego dziecko nie nauczy się zarządzać pieniędzmi. I w zasadzie to by już wyjaśniało tę całą współpracę reklamową. W końcu po co uczyć dziecko zarządzania pieniędzmi? Żeby w przyszłości nie musiało zaciągać pożyczek na głupoty? Numer dwa. Kilka dni temu Netflix ogłosił, że po dwudziestu pięciu latach działalności ostatecznie zamyka swoją wypożyczalnię D V D. Ach, jakże mi będzie brakować tych pocztówek z pytaniem, czy nadal oglądam, wysyłanych pocztą w połowie sezonu Świata według Kiepskich. Nie wszyscy pamiętają, ale filmy na płytach D V D to coś, od czego Netflix w ogóle zaczynał. Ostatni film, zapakowany w charakterystyczną czerwoną kopertę, ma zostać wysłany do widza pod koniec września. Oby tylko nie był to ten.
Numer jeden. W Szczebrzeszynie czterdziestoletni mężczyzna ukradł sąsiadowi kury, a następnie ugotował z nich rosół. Policjanci nie mieli większego problemu z ustaleniem sprawcy. Do jego posesji policjantów doprowadziły ślady klapków, które pozostawił w płocie, oraz kurze pierze porozrzucane pod jego domem. Podobno to najgłośniejsza sprawa w Szczebrzeszynie, od kiedy chrząszcz świnie. Czterdziestolatek ukradł nie tylko kury, ale również prawie wszystkie zniesione przez nie jaja. Kiedy policjanci zapukali do jego drzwi, mężczyzna akurat gotował rosół z jednej z nich. Teraz grozi mu dziesięć lat. Uff, to i tak dobrze. Gdyby gotował rosół z kur wielu, pewnie dostałby dożywocie. Okej, tym ugotowanym jak jajka w saunie parowej akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie.
俺らがやるでござんすか。
W imię Wszechojca.
みんなはきっと大丈夫。私が金塊を守らなきゃ。これからどうするつもりですか？
Załatwmy to!